Siemanko, witam Was w Q&A. Ile tak w przybliżeniu udało się sprzedać książek? Gdybyś miał dać radę mniej śmiałej osobie, tylko jedną radę, jaka by to była? Na dzisiaj to się sprzedało około 4000 książek. Ja uważam, że to jest duży sukces, patrząc na to, że pranksterzy mają taką społeczność, gdzie zazwyczaj nie są zżyci z widzami, bo bardzo wielu widzów, którzy oglądają pranki, to wchodzą, po prostu oglądają i tyle, nie interesują się, co się dzieje później z tym twórcą. Niewielu tak naprawdę później przechodzi na jakieś Instagramy, śledzi ich życie cały czas i się pasjonuje, bo jakby nie ma takiej, no nie ma powodu, aby się jakoś zagłębiać w ich życie, tylko po prostu my dajemy wam rozrywkę i większość z was, z tego co widzę, to jest tak, że po prostu wchodzi się pośmiać i tyle, a twórcy, którzy bardziej są zżyci z widzami, bo na przykład coś wiedzą o nich, opowiadają o swoim życiu, o swoich poglądach, to wtedy są bardziej zżyci z widzami i też gdy na przykład oni coś sprzedają, to mają o wiele większe sukcesy właśnie przez to, że jest to zżycie, to jest lubienie się nawzajem i są te większe sukcesy, więc ja uważam, że na właśnie mój pranksterski ten kierunek to bardzo dużo mi się udało sprzedać. Jestem zadowolony z tej sprzedaży. Widzę co chwila właśnie coś schodzi mniej albo więcej, różnie to bywa, ale cały czas się sprzedają właśnie książki, jestem z tego zadowolony. A co do rady, to no właśnie, znajdziesz się w mojej książce i tam jest wiele takich rad, ale taka jedna najważniejsza, gdzie widzę, jak moi uczniowie osiągnęli sukces lub co mi się samemu udało zrobić, to była przede wszystkim wytrwałość i praktyka i ta cierpliwość właśnie, że ja cały czas działałem po 10 godzin dziennie, czasem właściwie wszystko robiłem, żeby tylko osiągać sukces i wiedziałem, że zmiana w mojej osobowości nie potrwa jeden dzień czy dwa, no bo jeżeli byliśmy nieśmiali całe życie i nie potrafiliśmy zagadać do kogoś na przykład o godzinę, to nie ma się co łudzić, że będziemy w ciągu jednego czy dwóch dni w stanie podejść do dziewczyny i powiedzieć jej hej, czy chcesz się ze mną umówić, skoro nawet nie jesteśmy w stanie do niej podejść o godzinę. To bo trzeba czasu, potrzeba zmian w swojej właśnie osobowości, w mózgu, w nawykach. Wszystko to wymaga czasu i jeżeli ten czas sobie damy, że będziemy działać przez jakiś okres, może to być tydzień, miesiąc, kilka miesięcy, może czasem nawet kilka lat. Ja mimo tego, że już tak naprawdę 10 lat jakoś działam w pokonywaniu swojej nieśmiałości, to nadal widzę wiele rzeczy, gdzie występują mnie albo ta nieśmiałość, albo jakoś czuję się bardziej skrępowany i cały czas jakby z tym walczę i staram się, aby coś nowego się uczyć. Więc Trzeba sobie po prostu dać ten czas i mieć na uwadze, bo jesteśmy teraz w takich czasach, że jesteśmy nauczeni, że wszystko musi być od razu. Zamawiamy jakąś rzecz, to ona musi przyjść następnego dnia, a jeżeli się opóźnia, to jest już źle. Idziemy na siłownię i chcemy mieć od razu sukcesy. Tu nie ma tak. Nie da się tak po prostu. I jeżeli damy sobie ten czas, to wtedy osiągniesz sukces i powiększysz swoją pewność siebie, czy pokonasz nieśmiałość. Czym jest dla ciebie życie? Dla mnie życie jest trochę zabawą, a trochę nauką. Ja uważam, że jesteśmy tutaj po to, aby doświadczać, aby uczyć się, popełniać błędy i stawać się coraz lepszym, aby przeżywać różne rzeczy. Wydaje mi się, że po to żyjemy. Jaka jest prawda? Nie wiem, bo każdy też żyje dla czegoś innego tak naprawdę. Ale jak tak obserwuję cały ten świat i też siebie, to wydaje mi się, że to po to jest życie. Żeby właśnie doświadczać, bawić się, pokonywać różne swoje lęki, swoje problemy, aby stawać się jak najlepszym. Kiedy następna piosenka o sąsiedzie z kozą?
Impreza u sąsiada, sąsiad z kozami gada.
Nie wiem, kiedy będzie o sąsiedzie z kozą, bo powiem Ci, że najgorsze, jak dla mnie najtrudniejsze w wypuszczeniu nowych piosenek to jest tworzenie teledysków, bo to trzeba zebrać ludzi często, zaplanować sobie dużo czasu, później jeszcze ten film obrobić i wymaga to tak dużo logistyki. I jak sobie często myślę o teledyskach, jakie chciałbym, jakby one wyglądały, no to nie jest coś takiego prostego, tylko często wygląda to skomplikowanie i też wydaje mi się, że czasem chodzę na jakieś ustępstwa, żeby w ogóle wypuścić teledysk. I nie wiem, kiedy będzie o sąsiedzie z kozą, bo na dzień dzisiejszy, gdy nagrywam ten materiał, mam wypuszczone 4 piosenki, a jeszcze mam nagranych 5 i do płyty myślę 12-13 wejdzie. I myślę, że o sąsiedzie z kozą będzie trzecia lub czwarta piosenka, którą wypuszczę od teraz. Nowa piosenka prawdopodobnie będzie w tą niedzielę. Później w styczniu chcę za 2 albo może 3 tygodnie wypuścić kolejną. Później pewnie z miesiąc przerwy i teraz chcę zwiększyć tą częstotliwość wydawania piosenek. Ile ci sypnęła pszenica w tym roku? No, ze 2 przyczep będzie. Jeśli zmieniłbyś coś w ludziach, co by to było? Ojejku, dużo ludzi by to było. Jeżeli miałbym wybrać taką jedną, to nie wiem. Chyba żebyśmy byli mniej zawistni do drugiego człowieka, żebyśmy nie... <laughs> A panowie policjanci przyjechali i mi pomachali. Abyśmy byli bardziej życzliwi dla drugiego człowieka, żebyśmy mniej takiej złej zazdrości, agresji, takiego hejtu, że wszystko jest złe, na wszystko cały czas narzekamy. To mnie chyba najbardziej denerwuje, że dużo ludzi cały czas narzeka, nic nie robi ze swoim życiem tak naprawdę, a tylko cały czas popełniają jakieś błędy i są... Wydaje mi się, że jakbyśmy to zmienili, samo to, to już by się dużo zmieniło, bo byśmy nie dawali innym takiej negatywnej energii. To mi się wydaje, że byłoby taka duża zmiana. Ok, więc w tym odcinku to byłoby na tyle. Jeżeli macie jeszcze do mnie jakieś pytania, to napiszcie je w komentarzu pod filmem, a ja odpowiem na nie w następnym Q&A. Trzymajcie się, cześć!